Witam Was, zapraszam na rozkład dla Strzelca o miłości, o relacjach na kwiecień. Co tutaj w tych kwestiach, na co karty chcą zwrócić Waszą uwagę, na co ją nakierować? No wiadomo, w różnych celach, abyście na coś byli baczni, uważni, albo na przykład coś starali się ominąć, czegoś uniknąć. Także bierzemy to wszystko tak najlepiej dla nas, aby nam służyło. I bierzemy tylko to, co z nami rezonuje, bo to rozkład jest ogólny, więc nie może być dla wszystkich. No, lawina generalnych porządków nadchodzi. Co ty tutaj masz? Tak jakby przychodzi czas ostatecznych weryfikacji. Posprzątam, pozamiatam, wysprzątam, zakończę. Bo niezdrowo jest, bo tutaj chodzi o jakąś sytuację mocno napiętą, z energiami trzecimi, z obciążeniem, z balastem życiowym, z nerwowością, z napięciem. Ona trwa, ona się ciągnie. Ja nie wiem, jak to się potoczy, nie do końca wiem, co z tym wszystkim zrobić, jak to zrobić, ale nie poddam się. Będę walczył, będę się tutaj starał yy, rozwiązać, rozstrzygnąć pewną kwestię. Uwaga w tym wszystkim na poranienia, na zranienia, bo też macie taką, mm, taką radę, bo ty jesteś przygotowany w pełni, powiedzmy, sił na, na to, że, że musisz pchnąć coś do przodu, zakończyć coś, oczyścić, odciąć, rozwiązać, ale to będzie też miało ze sobą jakieś skutki, to dotyczy innych osób, to pociąga różne sytuacje, różne energie. Miej na uwadze zranienia, rozczarowania, jakieś smutki, żale, że one z tym wszystkim są tutaj jakby związane. To jest nieuchronne, żeby tu był spokój taki i uśmiech na twarzy, bo trzeba przejść przez jakąś niewygodę, stawić czoła trudności, ale to jest potrzebne. Tak jak wy naprawdę tutaj w najbliższych tygodniach jakby miała się wydarzyć sytuacja, Mocna, mm, rozwiązująca twoje, twoją rozterkę, twój, twój ciężar, twój dylemat, bo ty już y, masz to w sobie, ze sobą zbyt długo, a jeśli niedługo, to po prostu nie chcesz tego ciągnąć dalej w życiu w ten sposób. Zmęczy mnie? Wiem. Zaboli? Wiem. Jestem świadom wszystkiego. Poniosę konsekwencje. Może tutaj dojść do jakiejś rozmowy niezbyt przyjemnej dla kogoś, e, może nie, mm, niezbyt radosnej, bardziej takiej surowej, e, bardziej roz, rozwiewającej jakieś złudzenia, wątpliwości, niejasności. Ale to wszystkim nam jest potrzebne, bo dźwigamy na sobie ciężary, dźwigamy na sobie jakieś mm, odpowiedzialności, jakieś, nie wiem, e, takie energie, które no, nie pomagają nam, nam w niczym, w niczym nam one tutaj nie ułatwiają życia, dokładają nam zmartwień, stresu. Chcę ostatecznie zamknąć to. No i tak będzie się działo. Tutaj są szanse ku temu, abyś wreszcie coś zweryfikował, zakończył, e, wyzwolił się e, spod tego i abyś był taki, e, poczuł się taki lekki po tym wszystkim, bo to da w kość, to może mnie osłabić, może mi dać w kość, ale nieważne, ja tego chcę. Ja się z tym liczę, ja to rozumiem. Takie zmiany życiowe są bardzo przewrotne i to jest ta zmiana. I one bolą, one dotykają, one mają swoją cenę. To mnie będzie kosztowało, ja wiem, ale ja się z tym liczę. Ja się po tym wszystkim wyśpię, zregeneruję, wreszcie odpocznę mentalnie i fizycznie po zakończeniu pewnego etapu albo sytuacji z jakąś osobą odpoczywasz. Możesz potrzebować tak, po, pobędę se sam, dalej od ludzi jakby przez jakiś czas, a to wszystko mi jest potrzebne, ta cisza, ten spokój. I wtedy to um, taka rodzi się w tobie nowa siła, nowa energia na to, żeby żyć. Mam chęć do życia, bo tak jakby ci jakieś e, energie, sytuacje życiowe odbierały siły witalne, odbierały chęci i jakby było coraz gorzej w tej, w tej sytuacji. Moje samopoczucie już takie nie do zniesienia, napięcia, rywalizacje, nerwy, stresy. Ja w tym wszystkim, po zakończeniu tego, oficjalnie, definitywnie zakończamy, ja się odradzam, ja odpoczywam, ja się tutaj wyleczę, odbudowuję i idę, wstajesz po prostu pewnego dnia, ojej, jak dobrze być wolnym, jak dobrze być spokojnym, świadomym, Taka, mm, taka lekkość, taka czystość, taka jasność w umyśle i idziesz do przodu. Idziesz, idziesz do przodu, idziesz przed siebie ze zdwojoną siłą. Tak jak ci to do, dokopało, jak cię zabolało, jak cię przemieliło, wyżęło, to teraz dostajesz takiego wigoru życiowego, że możesz być nie do zatrzymania, napędzasz się, rozpędzasz, um, lecisz na łeb, na szyję, chcesz, chcesz żyć, chcesz się, masz taką energię, uważaj na to, bo, bo to fajne jest, ale żebyś się nie zadławił, bo łapiesz taką chęć do życia, że tu można się aż tym zachłysnąć, tak poprzez to uwolnienie, oczyszczenie, wyspanie. E, masz niewiarygodne siły, jakby jakieś nadprzyrodzone marzenia, e, cele, pragnienia i to wszystko wstaje pewnego dnia rano, czuję, czuję, biorę, idę, realizuję, działam i to dosłownie jakby mnie ktoś z procy wystrzelił. Tak możesz przejść taką zmianę, taką mm, po prostu metamorfozę twojego życia w najbliższych tygodniach i będziesz sobie szedł dalej do, dalej do przodu, przed siebie śmiało, z ogromną energią do życia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.